Człowieku stanny.
Jedzie odbicie taksówką.
Tak szybko, no.
Nie no, tutaj się jakiś S T X kręci, nie wiem co to.
Co jest, kurwa?
O, jednak jest.
Oho!
O, o.
O kurwa.
O kurwa, co tu się...
Nie, już nie przepychaj, nie przepychaj, proszę.
Tak szczerze to nawet nie wiem, kto nas odbija, jak coś.
O, ja też nie wiem. Ty, a to nie jest Entity? Entity?
Strzelają też na...
A to chłopy z tego chyba, z G S K.
Nie wiem. Pewno jest Entity Josila albo Adriana. Ale dojazd, ale to... Ale dojazd, kurwa, jaki dojazd, patrz, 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 co się dzieje!
O kurwa!
Patrz, kurwa!
A laska odbija nawet chyba!
Ła, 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 kurwa, to ja dostaję, ła, kurwa! To napierdnięcie! Ała, do mnie strzelacie, do mnie strzelacie, kurwa! Dobrze, dojazd!
Nie, nie ładuj gang.
Dobrze, kurwa, ale dojazd!
Dobrze, króciutko!
Dobrze, wyciągam, no, to wyjazd!
To jest